Cześć, witam Was serdecznie, retroSZPUNTAfan się kłania, witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym sezonie potyczek retro youtuberów. To już sezon 18, w którym pogrywamy sobie w hit nad hity Cannon Fodder. Do tej pory w rozgrywkach wzięli udział dwaj moi koledzy z sąsiednich retro kanałów. Sezon rozpoczął Krzysiu Parzych, który uzyskał niesamowity wynik. <laughs> Doszedł do 12 misji, skończył swój żywot w pierwszym rozdziale. Jego gameplay trwa praktycznie 2 godziny. Dał nam jasno do zrozumienia, iż, zresztą to każdy wiedział doskonale, iż Cannon Fodder jest jego mega wielkim konikiem, to jest jego, można powiedzieć, ukochana gierka. <laughs> Tak. Krzysiu bardzo chciał w nią zagrać w potyczkach retro youtuberów, no i w sezonie 18 właśnie sobie w nią pogrywamy. Jak przystało na zakończenie odcinka, Krzysiu nominował Mareczka. Mareczek doszedł do czwartej misji, a konkretnie do trzeciego jej rozdziału. Ja powiem uczciwie, będę zadowolony bardzo, jeśli uda mi się zbliżyć do wyniku Mareczka, a już wam mówię dlaczego. Powiem wam uczciwie, w tamtych czasach, w których miałem Commodore 64, nie miałem Amigi, a mój jedyny kontakt z nią, z tą wersją oczywiście 600, sprowadzał się do tego, iż z dwa razy w miesiącu w weekendy spotykaliśmy się rodzinnie właśnie u mojego kuzyna, no i to był czas, mój czas z Amigą, ale generalnie pykałem tylko i wyłącznie, zresztą to nie będzie jakaś wielka tajemnica, w Sensible Soccer i w Sensible World of Soccer, a sporadycznie w inne gry, tak żeby troszeczkę się rozluźnić. No i oprócz właśnie Sensibla pykałem sobie właśnie w Cannon Fodder, Gods, Moonshine Racers, Scorched Tanks, no i parę tam innych gier, także moje doświadczenie jakieś w grze Cannon Fodder nie jest wybitnie duże. I tak jak mówię, będę się cieszył, jeśli uzyskam podobny wynik jak Mareczek, także liczy się zabawa, liczy się fajna rywalizacja. <laughs> Także ja już przechodzę do ekranu z grą. I tak jak możecie łatwo zauważyć, na potrzeby 18 sezonu pozwoliłem sobie uruchomić Amigę CD32 i powiem szczerze, nigdy nie sprawdzałem i bardzo mnie to ciekawi, jaka jest różnica, czy jest w ogóle różnica w wczytywaniu gry z płyty, a z dyskietek. Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli wy posiadacie jakieś informacje, to podzielcie się nimi w komentarzu pod bieżącym odcinkiem. No a my sobie już przejdźmy może do samej gry.
Gra powinna się zaraz wczytać. Myślę, że jeszcze parę sekund. No właśnie, pierwsi rekruci spoza gór i rzek. Wyszliśmy na brzeg, tak? Można by było zacytować kawałek piosenki patriotycznej. <laughs> No i tak, pierwsza misja jest typowo taką misją poglądową, w której zaznajamiamy się z mechaniką gry, a właściwie z mechaniką sterowania postacią. Jeszcze powiem tytułem wstępu na temat zasad. Zasady są bardzo proste, mianowicie sterujemy tylko i wyłącznie jednym żołnierzem. No i w skrajnych przypadkach, a będą takie zwłaszcza w późniejszych etapach gry, zwłaszcza w początkowych fazach, gdy będziemy otoczeni przez oddziały wroga, możemy użyć wszystkich żołnierzy i w ramach obrony rozwalić przeciwników, ale musimy pamiętać o jednej zasadzie, nie możemy się ruszać, musimy stać, czyli strzelać możemy całą naszą gwardią, ale musimy stać w miejscu, a poruszamy się tylko i wyłącznie jednym przeciwnikiem. Pierwsza misja składa się właśnie, tak jak widać tutaj na tej planszy informacyjnej, z jednego rozdziału. Myślę, że dla nikogo z nas ten pierwszy rozdział, pierwsza misja nie powinna być problemem. No i tak jak mówię, nic tutaj odkrywczego nie będzie. Pierwsza misja zaliczona. Przed pierwszą misją oczywiście nasi bohaterowie mają jedną belkę na ramieniu. No a po ukończeniu owej, po zaliczeniu awansu już tych belek będą mieć dwie. Tak. Także zerknijmy jeszcze na awanse. Tak, w ramach, by podziękować <laughs> za odbycie pomyślne pierwszej misji. Tak jak wspominałem, szybkie awanse. No i lecimy z drugą misją. Dobra, kolejni rekruci, kolejni chętni. Dobra, druga misja składa się tutaj właśnie z dwóch rozdziałów. Pierwszy rozdział jest taki sam jak w pierwszej misji, czyli wyeliminowanie wszystkich przeciwników. Także szybka odprawa w biurze przełożonego. Siadamy do helikoptera, zapinamy pasy, ładujemy amunicję do karabinów, czyścimy lufy, no i z pozytywnym nastawieniem przystępujemy do wykonania zadania oczywiście.
Inaczej być nie może, jeśli chcemy oczywiście zaliczyć i przejść dalej. Dobrze, go for it. No i oczywiście trzeba pamiętać, żeby oddzielić tradycyjnie jednego gościa. Przyznam się szczerze, że przed nagraniem spróbowałem sobie zagrać 3-4 razy i zdarzało się, że zapominałem właśnie o wydzieleniu tego jednego i całą armią szedłem na przeciwników. Na to trzeba po prostu zwrócić uwagę, no bo niestety zostanie się zdyskwalifikowanym, <laughs> jeśli tak to można powiedzieć. A o to przecież nam nie chodzi. Trzeba po prostu pamiętać, by to zrobić zaraz na początku. Oj, tego gościa nie zauważyłem. Tak. Dobrze. A pójdziemy sobie na wschodnie rubieże planszy. Co my tutaj mamy? Dobra, bociek leci, ale oprócz boćka tu już nikogo nie mamy. To idziemy teraz na zachód. Tam powinno być jeszcze chyba trzech gości. Dobra. I jeszcze chyba dwa i tak. Tu będą na południu. Są. Dobra, pozwolimy im troszkę podpłynąć. O, już jeden się kapnął. Nie wie, co robić. Dobra. Dobra, pierwszy rozdział rozwałka zaliczony. No i w drugim chyba rozdziale, jeśli się nie mylę, dojdzie nam kolejne zadanie, tak? Więc oprócz rozwalenia przeciwników musimy rozwalić budynki. Właściwie liczba mnoga, ale tak naprawdę jest tylko jeden budynek. No i musimy oczywiście uważać, ponieważ przy budynku znajduje się granat, więc nieuważne strzelenie, wysadzanie granatu może spowodować, że my również pofruniemy w powietrze albo dostaniemy odłamkiem, a właściwie elementem tego budynku w głowę i też będzie po nas. Dobra, szybciutko się rozdzielamy. No właśnie, tu już też koledzy zaczęli strzelać, ale tak jak mówię, nie wolno się ruszać. Można strzelać i wszystko będzie w porządku. Dobra, tych gości tu weźmiemy z zaskoczenia. O, taka ciekawostka, może tu nie, tutaj nie za bardzo było widać, ale jeśli w gościa strzelimy, a on dalej żyje, no to możemy w niego strzelać, strzelać i on za każdym razem będzie wykonywał fikołki w powietrzu, więc ten element <laughs> zawsze <laughs> powodował pewien uśmiech na mojej twarzy, jako taka ciekawostka, ale to pewnie większość z Was oczywiście wie.
Dobra, idziemy dalej. Oj, nie, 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 nie. Dobra. Czyjeś zwłoki płyną, a właściwie kości z nurtem rzeki. Ale tych boćków jest. Dobra. O właśnie. No, w wodzie się już nie da strzelać, wiadomo. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej. O właśnie, za każdym razem jak strzelimy, to <laughs> podskakuje do góry. Dobrze. Dobra, i tu będzie taki troszeczkę nerwowy. Dobra, szybko wziąć granat. Szybko wziąć granat. Jasny gwint. Dobra. Dobra, misja zaliczona. Udało się nie stracić ani jednego wojaka. No zresztą to już byłby koniec. Aha, no oczywiście gramy do utraty jednego życia, bo to jest też ważny aspekt zasad, o których nie wspomniałem. Czyli gramy jednym żołnierzem, no i do utraty jednego życia oczywiście. Misja druga, awanse oczywiście, to sobie już pominiemy. Dobra, trzecia misja. Tutaj, jeśli się nie mylę, będziemy rywalizować z przeciwnikiem na lodowcu. Trzeba będzie szybciutko wziąć granaty, no i wysadzić w powietrze wszystkie budynki. Taki będzie nasz cel na tą misję, która notabene składa się tylko z jednego rozdziału. Tak jest, lodowiec, odprawa u szefa w gabinecie, no i lecimy na misję. No, jeszcze chwilkę trzeba poczekać. Jeszcze chwilkę, jeszcze doczytuję.
Dobra, go for it. Dobra, bierzemy Julesa. Ajaj, no źle. Dobra, no mam nadzieję, że nie było tu jakichś większych konsekwencji <laughs> i nie zostanę zdyskwalifikowany. Dobra, idziemy szybciutko po granaty. No. Dobra, słabo was trafiłem, co? Dobra, szybki granacik. Dobra, idziemy na dół. A, tu jest gościu. Dobra, idziemy teraz wysadzić tutaj budyneczek. Dobra, nikt tam nie przeżył. A jest granat. Granaty są, dobra, to też można ewentualnie wziąć. Dobra, poczyścimy teren. A jak są, to weźmiemy. Dobra, 18, ładnie to wygląda. <laughs> No, ruchy, ruchy, ruchy. Dobra. Idziemy dalej. Rozwaliło czy nie? Nie rozwaliło. Teraz koniec czy nie? Jest. Dobra, trzecia misja zaliczona, cieszymy się, podskakujemy w powietrze. A jak, żeby inaczej? Pewnie, że tak.
No, tutaj czwarta misja już będzie się składać z 4 rozdziałów. Także jestem w tej misji, w której poległ Mareczek, aczkolwiek on doszedł do trzeciego rozdziału. No ja teraz będę grał w pierwszym, więc jest już przyzwoicie. Dobra, 0 po stronie strat. Także jest dobrze póki co. Dobrze, czyli znowu wracamy do dżungli. Pierwszy epizod. Zniszczyć wszystkie przeciwnika budynki. No to dobrze. Stosujemy się do zaleceń przełożonego. No i działamy. Dobra. Bierzemy Julesa oczywiście. I z tego co pamiętam, u kolegów oglądając odcinki, tu chyba na dole gdzieś był budynek i gdzie były granaty, tak? Trzeba uważać. Dobra. Jak to tu wygląda? A, tu jesteśmy, dobra. Jasny fiks, ale mnie tu chciał zaskoczyć. Dobra. Dobra. No chyba drzwi wysadzone, to już chyba można uznać, że budynek jest rozwalony. Dobra, tu chyba jeszcze na górze był budynek. Zaraz. Tak. To idziemy. Idziemy. Dobra. Okej. I tu chyba byśmy mieli wszystko. Musimy przejść na drugą stronę. Mhm. Dobrze.
Dobra, tu są moi kamraci. Dobra. Gdzie tu najlepiej przejść na drugą stronę? Tu jest chyba najmniej do przepłynięcia. Jeden, drugi gościu. O, ich tu jest więcej. Ich tu jest więcej. Dobra. Dobra, tutaj nic nie ma. Ile mam? Dwa granaty powinny wystarczyć, co? Taką mam nadzieję. Tylko nie nerwowo. Tak. Dobra, dwaj poszli z dymem. Dobra. Huh. <laughs> Pierwszy rozdział zaliczony. Jest dobrze. O, i oprócz budynków musimy zabić wszystkich przeciwników. Dobrze. Drugi rozdział. Dobra. Szybciutko. Dobra, strzelajcie w nich. Dobra, sytuacja opanowana. To jest właśnie ta sytuacja, o której wspominałem na wstępie, że po prostu możemy strzelać, ale nie możemy się ruszać. Dobra, no wchodź tutaj.
Dobra. Tu jeszcze są goście, tak? Dobra. Czekaj, czy z pomostu go rozwalę? Dobra, poszedł z dymem i jeszcze jeden. A, jest. Nie, myślałem, że tu jest w lewym dolnym ekranie przeciwnik. Dobra, drugi zaliczony. No i trzeci epizod, czyli ten, w którym poległ Marecheck, czyli misja ta sama w sensie wykonania zadania. Zabić wszystkich, zniszczyć budynki. Dobra, lecimy dalej. Chwilkę jeszcze trzeba poczekać. Jeszcze chwilkę i będziemy startować w trzecim epizodzie. Dobra, go for it. Szybciutko weźmiemy Julesa. Dobrze to zrobiłem? Źle. Kurczę. Chciałem wziąć z bombami. Jak się to robiło? No jak ja to mam zrobić? O matko. Teraz, tak? O właśnie. Jobsa weźmiemy, dobra. Jednym możemy grać, to gramy jednym. A, jesteśmy tu na górze, dobra. Mamy ile? 10. Dobra, 10 mamy granatów. No to idziemy. Tu się już jeden czaił. Dobra. Tu chyba nic nie ma. Dobra, to idziemy w dół. To idziemy w dół. Dobra. Co my tu mamy? Dobra, spenetrujemy tutaj zachodnią część teraz. Ktoś tu strzela. Ho, ho. A, tu jest gościu. Skąd on się wziął? A, on tu wylazł z tej dziury. Chyba. Można by było to wysadzić, czy nie? Czy nie można wysadzić?
Dobra, idziemy dalej. Tu już nic nie ma. Tu już nic nie ma. Dobra. Dobra, idziemy wysadzić ten budynek. On gdzieś był tutaj. Tu są goście. Tak. Aj, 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 dobra. Poległem, ale chyba wydaje mi się, że doszedłem dalej troszeczkę niż Mareczek. Wydaje mi się, że dalej doszedłem. <laughs> Bo nie poległem w wiosce wieśniaków. Także dobrze, nie będziemy już tutaj się wygłupiać. Ten sam epizod, ten sam rozdział co Mareczek. Czwarta misja. Zaszedłem nieco dalej. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, nie mnie to oceniać. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę w dzisiejszym odcinku. Jak przystało na zakończenie, następną osobą, którą będę chciał zobaczyć zaraz po mnie, którą zechcę właśnie nominować, to Konrad aka Renton. Konrad, życzę Ci wszystkiego dobrego. Może Tobie się uda zbliżyć do Krzysia Parzycha. <laughs> Tego Ci oczywiście z całego serca uczciwie życzę. Jak będzie, z miłą chęcią zobaczę Twój odcinek. Także to byłoby wszystko, jeśli chodzi z mojej strony o 18 sezon potyczek retro youtuberów, w którym pogrywamy sobie w Cannon Fodder. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.